Witam Państwa w czwartek, dwudziestego pierwszego dnia listopada. Z tej strony Daniel Kostecki. Aktualnie patrzymy na wykres dzienny pary euro-dolar, gdzie obserwowaliśmy wczoraj znaczący ruch spadkowy. Ten ruch spadkowy dość ładnie wkomponował się w analizę wykresu, zwłaszcza na interwale H cztery, do czego zaraz przejdziemy i o czym też wspominałem w poprzednim komentarzu wideo. Natomiast od strony fundamentalnej został on wygenerowany przez informację płynącą z E B C o tym, że bank może wprowadzić ujemną stopę depozytową na poziomie jednej dziesiątej procent. Informacja ta nie została ani potwierdzona, ani zdementowana. Rzecznik prasowy E B C stwierdził, że nie będzie komentować tego, więc transparentność polityki E B C na razie stoi pod dużym znakiem zapytania, bo jest to jednak bardzo istotna, no na razie plotka. W każdym razie para euro-dolar zanurkowała i patrzymy teraz na scenariusz prospadkowy w długim terminie, o którym mówi się najwięcej na rynku. Zaraz też przejdziemy do scenariusza prowzrostowego, o którym się mówi mniej. Natomiast tutaj wszyscy zakładają, że to, co obserwowaliśmy w ostatnim czasie, czyli to odbicie, jest jedynie korektą i albo już ta korekta się zakończyła, albo jest bliska wykończenia, bo teraz obserwujemy dopiero jakąś falę B, natomiast później jeszcze falę C w korekcie i dopiero właściwy spadek, ale żeby to się wydarzyło, to poziom trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt cztery musiałby zostać przebity, no mniej więcej z taką dynamiką, jak tutaj rynek wybijał wtedy te szczyty, czyli praktycznie bardzo, bardzo silny ruch musiałby tutaj powstać. Natomiast scenariusz prowzrostowy, tak tutaj jeszcze zanim do niego przejdę, to jest wyrysowane z wczoraj, czyli wybicie dołem z kanału albo górą, które miało tutaj nastąpić, no pokazuje, jak ładnie działają takie kanały i prowadzenie zleceń typu sell stop pod takim kanałem ma jak najbardziej sens, tym samym zlecenia buy stop nad górnym ograniczeniem, bo zazwyczaj po wybiciu z tak ładnych kanałów następuje silniejszy ruch trendowy. Natomiast, tak jak wspomniałem tutaj, żeby rynek mógł dalej cokolwiek robić, potrzebujemy zobaczyć wybicie dołków przy jeden trzydzieści trzy, albo też w tym momencie już wybicie tego szczytu jeden trzydzieści pięć siedemdziesiąt osiem. Jeśli ten szczyt zostałby wybity, to mamy potencjalnie drogę otwartą na o wiele wyższe poziomy, bo mamy tutaj też odwróconą formację głowy i ramion. Lewe ramię, głowa, prawe ramię. Na eurofuncie sytuacja też wygląda dość interesująco, ponieważ po raz kolejny testujemy istotne miejsca wsparcia z wykresu tygodniowego, ale na wykresie H cztery obserwujemy potencjalną korektę prostą typu A B C lub też formację harmoniczną typu X, A, B, C, D, formację przypominającą Gartleya. Dodatkowo tutaj takim pierwszym potwierdzeniem dla ruchu wzrostowego, bo te formacje zakładają, że wsparcia zostaną obronione, byłoby przełamanie linii poprowadzonej po szczytach i wtedy rynek mógłby ruszyć do góry. No i dolar nowozelandzki, który ładnie realizuje wcześniejsze założenia o tej korekcie pędzącej typu impuls, A B C, koniec.
korekty i kolejny impuls, więc okolice zero osiemdziesiąt dwa są dogodnym miejscem do zamykania pozycji krótkich, branych właśnie tutaj przy końcu tej korekty. Oczywiście jeśli ktoś uważał, że ten opór wytrzyma, a opór był całkiem solidny. I aktualnie pozostaje nam chwilę przeczekać, czy notowania będą w stanie dynamicznie wybić te dołki i rozpocząć realizację R G R-a, czy też może jest to duża korekta typu A, B, C i następnie wybicie tych szczytów oznaczałoby powstanie nowego impulsu, więc tutaj na razie mamy dwa kluczowe miejsca.